Jesteśmy w przededniu wdrożenia dyrektywy tak zwanej Women's on Board. Polska nie implementowała jeszcze tej dyrektywy i teraz toczy pracę. Tej dyrektywy nie implementowało również szesnaście innych krajów. Unia Europejska wdrożyła postępowanie przymuszające i wyjaśniające, dlaczego ta dyrektywa nie jest wdrożona. Ważne jest, aby teraz wszystkie podmioty, ale i organizacje społeczne zaangażowały się w treść, co dokładnie będzie wdrożone w aspekcie ogólnie szeroko pojętej dyrektywy. Więc w tym zakresie wszyscy powinni zaangażować się w określenie, jak te przepisy mają być wdrożone, tak żeby one jak najlepiej funkcjonowały i żeby ten parytet czterdzieści trzydzieści trzy procent został wdrożony nie tylko w samym parytecie i w samej cyfrze, żeby był określony, ale również, żeby te kryteria odpowiadały zachowaniu równowadze społecznej, wykorzystaniu talentów kobiet i tak, aby to społecznie było jak najlepiej wykorzystane.